Już mogę czysto na naszym kanale. Będziemy znowu nagrywali filmik gra, gdzie tam się niszczy. Nie tym razem miasta, jakieś tam, tylko planetę. A, i zanim zaczniemy, pamiętajcie zostawić subskrypcję i łapkę w górę. No dobra, no to sobie... Ile tu jest broni? Bardzo będzie długo trwał filmik. Zobaczmy pierwszą. No nie robi taką przeszkodę. Zobaczmy drugą. Taka o, ale ta to będzie już potężna. Zobaczycie, patrzcie. To leci. Niszczy wszystko. Kompletnie musimy przetestować. Przetestować broń. No ale ja razie nie zniszczyło. A co to robi? Co? Nie. Jak to zniszczyło? A to? Ujo. Nie, nie gadaj. Nie, przecież my już zniszczyliśmy. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Weź to. Spokój jakoś. Tu są parę map. Ja. Co to? Co? O. A drugie bronie są takie. Pi, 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 pi. O. L. A. Ola. No dobra. Zbudowaliśmy sobie coś. Ale co to robi? A to to samo, tylko mocniejsze? No powiem, że to to samo. A to? Co? I to. To się da się zniszczyć to. O, to jest fajne, żeby Ola ja pisać. Poczekajcie. O, to jest takie szybciejsze niż tamto. Dobra. Idziemy do kolejnej broni. Co to jest? I tu tam zostają. Nie, to jest najgorsze. Takiego czegoś nie lubię, potem to zostaje ja. Dobra, ostatnia broń. Ciup, ciup. O nie, puściliśmy parę. Co? Nie gadaj, że to zniszczy całe. Nie, nie. To niemożliwe. Żeby ostatnie bronie takie były zawsze się...
Patrzcie, ile tu jest osób. Ja dole widać. Ile jest osób? 0 my. Ile jest zabitych? 7. Ja od początku. A drugie? Co to? Pił. Co jest? Co jest? To zabiło 30 osób. Jak tak będziesz walił i to będzie zabijał po 30 osób. O! O ja! Teraz zabiło 600. Ej, poczekaj. Musimy jeszcze raz o to puścić. Ej, ale ciekawe, czy to dobije 1000, takie dwa uderzenia, czy dobije 1000, jakieś 714. Nie. Aha, to zależy w jakim miejscu, bo patrzcie. Tu jest trawa i ktoś na pewno tu mieszka. No. I dobiło nawet dwa. No nie spodziewałam się tego. A to weźmiemy sobie nową mapę. I puścimy tak z jednym. Coś potężnego jest, bo tu pokazuje roster tak silny. No i co tu będzie? Co? Co jest? Patrz, ile już osób zabiło. Co jest? Co się z tego robi potem? Ojejku, jak świeci, nawet mnie trochę razi oczy. I to bardziej świeci. Będziemy pierwszą taką broń, która zniszczyła naraz planetę. Jeszcze raz poprosimy. Teraz jest chyba jakaś ładniejsza. Czy taka sama? Nie wiem. A co to jest? Puścimy parę. A może parę to zło. Aha, to ta broń. I dawajcie kółka, robimy i oni zrobią takie kółko. Czemu oni tak wolno? Co to jest? Aha, szybkość. Weźmiemy sobie trochę szybkości. Lecimy. Ojejku, jak to szybko. Jak to szybko zasuwa, dobra. Ta już plana.
Planeta zniszczona. Czy ktoś tu mieszka? Ja tym chciałem, bo jakaś się zmieniła. Ale czy ktoś tu mieszka? Musimy się dowiedzieć. To za jakieś kręciołko podobno szybkie. Jak widzimy, że jakieś ma 5 tylko osób mieszka. A ile to zniszczy takiej jednej? Na razie tylko 5. No 5. To duża liczba. Ale gdzie to się wysunie? To się już dosunęło? Jak dostało 100, 129. A to znowu ten? Co to? Ej, to poczekajcie. Czekaj, jak myślę. O kurde, jak to świeci. Tu broni. Ale fajnie. Ale fajnie. Po prostu. A co to są za robale? Fuj, już dobiegamy końca. No co to jest? O nie, nie, nie gadaj. Tu mamy jeszcze zatrzymanie czasu. No i mamy zatrzymanie czasu też jeszcze. Ale jak to niszczy? Czemu to są dwa robale? To jego węży. Duży ja, dobra. Przetestujmy drugą broń. Co to? Co to? Ej, to zabiera tak dużo. Dobra, i postawiamy sobie jakiegoś gościa, który jest duchem. I co zrobi? I przywali z całej pety. No dobra, wszystkie bronie. Wstawcie łapkę w górę, subskrypcję i do kolejnego odcinka. Cześć!